Dzisiejsza Ewangelia według świętego Jana i te słowa Jezusa, ja jestem drogą, prawdą i życiem, to jakby zaproszenie, aby na nowo, na nowo zaprzyjaźnić się, zaprzyjaźnić się z Jezusem, zaprzyjaźnić się z Panem. To jest bardzo ciekawe, ponieważ Jezus poprzez bardzo proste słowa mówiące o tym, że kto zobaczył Jego, widzi, zobaczył i Ojca, prowokuje pewną bardzo ciekawą sytuację. Prowokuje apostołów do wyznania tego, że tak naprawdę oni Go nie znają, pomimo tego, że przebywają z Nim już od dawna bardzo blisko. Święty Filip mówi: Panie, pokaż nam Ojca. Po tych słowach Jezusa, który mówi o tym, że wy Ojca już zobaczyliście. Myślę tak sobie szczerze zupełnie, że Pan Jezus wiedział, jaka jest odpowiedź i, i te Jego słowa może trochę miały też apostołów sprowokować. To trochę tak jak w szkole nauczyciel poprzez, poprzez zadania, poprzez to, co mówi, poprzez to, o co pyta, jest w stanie sprowokować uczniów do tego, żeby byli w stanie się ujawnić, że nie mają pewnych podstaw, że może nie wiedzą rzeczy, które dawno powinni już wiedzieć. I ta Ewangelia nam pokazuje bardzo mocno, że możemy być blisko Pana Jezusa, możemy być z Nim często pozornie, natomiast tak naprawdę zupełnie Go nie znać. I może być też daleko. I myślę sobie, że Pan Jezus zaprasza nas dzisiaj do przyjaźni z Nim, do przychodzenia z wszystkim, co mamy i do przebywania z Nim na co dzień. Na co dzień. No to trochę tak jak z przyjacielem. Pewnie każdy z nas pamięta te momenty, kiedy udało nam się wyjechać z przyjaciółmi i nagle po tygodniu przebywania ze sobą człowiek okazuje, że człowiek, człowiek odkrywa, że, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu w tych relacjach, że niektóre albo się rozluźniły, bo, bo nie mogliśmy już ze sobą wytrzymać, ale bardzo często jest też tak, że, że my jesteśmy w stanie porozmawiać o zupełnie innych rzeczach, że te tematy są głębsze, prawdziwsze, że jest w nas więcej swobody i szczerości, ponieważ przebywaliśmy ze sobą na co dzień i nie da się budować przyjaźni z Bogiem, nie da się budować przyjaźni z Jezusem, jeśli się z Nim na co dzień nie przebywa, jeśli się nie jest z Nim w codziennej modlitwie, nie jest się w nim, z Nim w lekturze Słowa Bożego czy, czy w sakramentach. I to jest to zaproszenie do przebywania z Jezusem dzisiaj w tym naszym codziennym życiu, bez względu na to, jakie ono jest. Jeśli dzisiaj czujesz, że, że nie wiesz, którędy iść, że trochę się pogubiłeś, to przyjdź do Jezusa, bo On jest drogą. Drogą, która może cię poprowadzić i tym, który pomoże ci tę drogę odkryć. Jeśli czujesz się oszukany, jeśli czujesz się zawiedziony czy rozczarowany, albo sam żyjesz w jakimś kłamstwie, z którego nie potrafisz się wyrwać, to przyjdź do Jezusa, bo On jest prawdą. Prawdą, która potrafi wyzwalać i która jest uzdrawiająca.
I jeśli dzisiaj czujesz, że nie żyjesz, że egzystujesz, że jesteś zmęczony, że tak naprawdę masz wszystko i nie masz nic, to przyjdź do Jezusa, bo On jest życiem i to życie pozwoli ci odkryć. Bo chodzi o to, żebyśmy żyli pełnią życia, żebyśmy żyli w prawdzie i żebyśmy podążali piękną drogą. I Jezus jest nam w stanie to wszystko dać. Trzeba Mu tylko uwierzyć i trzeba się tylko z Nim zaprzyjaźnić. Zaprzyjaźnić pomimo tego, że czujemy się niegodni, zaprzyjaźnić pomimo tego, że jesteśmy nieidealni. Bo właśnie takich, połamanych, pokruszonych, słabych i nieidealnych najbardziej nas kocha.